Cambio dolor por libertad. Cambio días por un sueño que me ayuda a continuar. Cambio dolor, felicidad. De la suerte será suerte o a lo que me alcanza.
Spolegliwy Anioł.
Me voy con Lucecita a bailar hoy.
Idę dziś wieczór z Lucesitą na tańce.
¿Te vas con Lucecita hoy
Idziesz z Lucesitą na tańce tego samego dnia, co ja z Milanos, Javier?
día que yo voy con Milanos?
Tak, idę z Lucesitą na tańce tego samego dnia, co ty z Milanos, Juan.
Sí, Juan, voy a bailar con Lucecita el mismo día que tú vas a bailar con Milanos. Ella es un verdadero ángel.
Ona jest prawdziwym aniołem.
Lucecita y Milanos no pueden estar enamoradas de matones como Javier y Juan.
Lucesita i Milanos nie mogą być zadłużone w takich osiłkach jak Javier i Juan. Masz rację, nie dorastają ci do pięt.
Tienes razón, tú eres mucho mejor.
Haré todo lo posible para enamorarlas.
Zrobię wszystko, żeby pokochały jedynego prawdziwego mężczyznę w tym mieście, czyli mnie.
Soy el único macho de la ciudad. Ese soy yo.
Guardiola, hermano, no me olvides.
Guardiola, bracie, nie zapominaj o mnie. Jeszcze dzisiaj sprawię, że obie zadużą się we mnie, a świat braci Mrok spłonie w trymiga.
Hoy voy a enamorarlas de mí. Y mundo de hermanos Mrock se terminaré en un decir amén.
No me gustaría bailar con Milanos en el mismo sitio y el mismo día que
Nie chciałbym tańczyć z Milanos w tym samym lokalu co ty, tego samego dnia co
Eso
tú.
ty.
no lo decides tú.
Nie ty o tym decydujesz.
Me gustaría vivir mi vida de una vez.
Chciałbym w końcu żyć własnym życiem.
Pero tú vives tu vida.
Przecież żyjesz własnym życiem.
No llevas razón, me siento condenado todo el tiempo.
Nie masz racji. Czuję się napiętnowany przez ciebie na każdym kroku.
Milanos y Lucecita también lo piensan.
Zresztą Milanos i Lucesita myślą podobnie.
No les metas en esto, son cosas de familia.
Ich w to nie mieszaj.
Le he prometido a nuestra madre que vas a ser una buena persona.
To nasze rodzinne sprawy. Obiecałem matce, że wyrośniesz na ludzi i dotrzymam słowa.
Me voy a dar una vuelta, tengo cosas en las que pensar.
Wychodzę. Muszę przemyśleć pewne sprawy.
Mamá, papá, es un buen chico.
Matko, ojcze, to dobry chłopak. Jeszcze zdążę mu przemówić do rozsądku.
Démosle tiempo para pensar.
Estás muy guapa, Milanos.
Pięknie wyglądasz, Milanos.
¿Qué va, tonta? Tú sí que eres guapa, Lucecita.
Nie, to ty pięknie wyglądasz, Lucesito.
Guardiola no está llamando.
Dzwoni Guardiola.
¿Pero qué quiere ese cabrón de ti?
Co ten łajdak od ciebie chce?
¿Le respondo?
Odebrać? Z tego mogą być tylko kłopoty.
Eso solo traerá problemas.
Sí.
Halo?
Está bien, ya la tengo.
Udało się. Przynęta chwyciła haczyk.
¿Vas a vengarte por fin de todas nuestras humillaciones?
Czy teraz zemścisz się za wszystkie nasze krzywdy?
Por supuesto que sí, Gonzalo.
Oczywiście, Gonzalo.
Cuando Lucecita y Milanos vuelven del baile, veré a Lucecita y le diré una pequeña mentira sobre Javier.
Gdy tylko Lucesita i Milanos powrócą z tańców, spotkam się z Lucesitą i opowiem jej małe kłamstewko na temat Javiera.
Es una buenísima idea, pero ¿piensas que te creerá?
Pięknie to wymyśliłeś, ale czy ci uwierzy?
Claro que sí.
Nie będzie miała wyboru.
Nunca le he mentido antes.
W życiu nie spotkała jej taka zniewaga.
¿Llevará a cabo Guardiola su maleficio plan?
Czy Guardiola zrealizuje swój pokrętny plan? Czy Lucesita zaufa jego podstępnym zamiarom?
¿Confiará Lucecita en él? ¿Qué pasará si Juan y Javier pierden la batalla?
Co zrobią Juan i Javier, jeśli przegrają tę batalię?
Todo eso y mucho más en el siguiente capítulo.
To wszystko w następnym odcinku.